Dobra, mam nadzieję, że ogarniasz Bedwarsy dobrze i że nas wykierujesz, bo jak nie, to wiesz, to będzie lota, więc z tobą nie <laughs> zagram, czy coś. Dobra. Ej, mam skina. Poka tego skina. Wyglądasz groźnie. A za co mogę dać muta? No na razie nie dawaj nikomu żadnego muta, byku. Po prostu traktuj to jako podświetlenie niku na czacie, a nie jakieś mutowanie. Jak ktoś wbije i będzie po jakieś reklamował gorące mamuszki, no to wtedy możesz mu muta dać. Albo, no, na razie nikogo nie mutuj, nie ma co. No nie, zabudowali... Nie, no nie chcę ci dać przecież, ty. Nie ten. Nie. Nie bądź tak negatywnie nastawiony. Kurde, kupię w drugi miecz, brawo ja. Raczej nie chcę ci dać. Poza tym jak coś, to cię odblokuję nawet jak ci da. I zabiorę wtedy moderatora. Więc na razie nie dawaj nikomu żadnych bloków. Ani nic. Gorące mamuśki, no. Gorące mamuśki w twojej okolicy. dwadzieścia trzy kilometry od ciebie. Czy <laughs> coś. Są takie reklamy. Okej, co, co oni tu robią? W ogóle... Nie, zabili mnie. Ale w sumie obydwaj spadli. Więc jest dobrze. Albo jakiś coś na powiększenie wiadomo czego. To też raczej tutaj nie, nie powinno przejść. Dobra, on ogarnął, że ja... Po... Ogarnął, że poszedłem im od pleców. Więc musimy to jakoś teraz sprytnie rozegrać. Dobra, idę sobie tędy teraz. Hot. <laughs> Dobra. Co zrobić? O co chodzi? Tam było dwa kilometry, a nie dwadzieścia cztery. Chyba powiedziałem dwadzieścia trzy. Mi chodziło o dwadzieścia trzy. Patrzcie to, patrzcie to. Tamten pobiegł zniszczyć nam łóżko. Ten został... Oni w ogóle nie poszli zniszczyć nam... Co oni robią ze swoim życiem? Ja nie ogarniam ich. Dobra, stąd spadam, bo nie mam życia. Mi chodziło o od meduzy te wzięte, że to dwadzieścia trzy kilometry, wiecie. Yy, czy coś takiego było chyba. Że mam do ciebie dwadzieścia trzy kilometry. No nie! Okej. Najgorsze. Ech, ja jedyny nie mam moda. Okej, pierwszy dzień czekania na moda. Możesz ten. <laughs> Okej, dałem zagraj... Sorry. X D, nie chciałem tego zaczynać. <laughs> mm, popsułem lekko, delikatnie.
Domin łatwo. Siema Domin. Eluwa. Elo, elo. Pierwszy dzień czekam. No ja ci mówię, to musisz jak Daniel Magical TikToki codziennie nagrywać. Czekam aż Fenek da mi moda. To, to jest content, stary. Musisz, wiesz, pierwszy dzień czekania na moda. TikTok pierwszy. Jak, albo jak czekali na Freeza na ławce, aż do nich podejdzie. Też takie akcje były. Więc musisz zrobić coś podobnego. <laughs> Czy coś. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, dawaj. Speed bridging, czy tam mu... No cokolwiek, cokolwiek. Po prostu, żeby szybko... Jaki, jaki gangster! On w ogóle sam, samemu zeskoczył na dół. Ale oponent nam się trafił. Jaki groźny. Jaki groźny. Dobra, patrzcie na to, patrzcie na to. Podchodzicie tutaj. W ogóle ten... Aha, ich... Co tu się stało? Czemu ich już nie ma? Pierwszy dzień, pierwsza minuta czekania na moda. Pierwszy dzień na, na stegnie. Na plaży, na stegnie jestem, czy jakoś tak to było. Nie, to też było w sumie dobre. Dobra, na niebieskich trzeba lecieć. Tak, tak. Tak? Nie, niebieskich nie ma. O co chodzi w tej grze? Czemu tutaj większości ludzi nie zostało? Masakra. Okej, okej, Fenek, spoko. <laughs> Nic, ja nic nie mówię. Ja... No nie, chyba mamy po łóżku. Jaki mam kolor? A nie, dobra, jesteśmy... Pomyliły mi się kolory. Nic nie było, nic nie było, nic nie było. Dobra, mm, na co zbieramy? No chyba... Ej, mam, może będziesz... Czekaj, bo czerwony mi wbił. Zaraz przeczytam, co tam napisałeś. Bo to groźny oponent był. Ej, mam, może będziesz się nazywał Fan C X. Co ty do mnie gadasz? <laughs> O co chodzi? Jaki Fan C X? Jak ja pierwsze słyszę. Dobra, patrzę na to, jakie potężne przedmioty nam tutaj przynieśli. Jednego diamenta. Dobra, tam są ci morscy. Trzeba ich dojechać. Chyba najpierw trzeba się tutaj wbudować, a później na plaży w Stegnie jestem, siema. A ona ten, popularna chyba się stała. Ciekawe jak teraz sobie żyje, czy jej poziom życia się zwiększył dzięki fejmowi. Chciałbym ją kiedyś spotkać na ulicy, ale znając mnie, to bym nawet jej nie rozpoznał. Ja ostatnio spotkałem Lalunę i jej nie rozpoznałem na ulicy, więc ja tak patrzę, jakaś typiara w ciuchach fejmu i tak myślę, kurde, kto to może być? Taka, no ona totalnie nie wygląda jak na tych kamerach. I, o kurde, prawie wpadłem w tą dziurę. No, no i tak przeszedłem sobie mm, obok i tak się zastanawiałem się, jakaś nowa zawodniczka i, i jednak, jednak okazało się, że to Laluna. Jaki masz mieć nick? Ja mam dobry nick, nie zmieniajcie mi nazwy. Ło, prawie sobie spadłem.
No nie, nie bij mi kumpla. <laughs> Prawie mi kumpla dojechali. Zrobisz God Bridge dla widza? Ja nie umiem. <laughs> Ale dla, dla widza, czekaj. Czekaj, czekaj. Dla widza, dla widza zrobię. Ja nie umiem, ale dla widza, dla widza zrobię. God Bridge dla widza. No. Aha, w ogóle to się inaczej robi. Ja zrąbałem to totalnie. Czekajcie. Będzie drugie podejście do God Bridge'a. Bo to się nie, nie biegnie i ten. I się nie stawia, tylko... Dobra, czekajcie, to sobie wrzucę tutaj. To sobie wrzucę tutaj, żeby szkoda nie było. I teraz będzie God, God Bridge dla widza. God Bridge dla widza. To się chyba robi jakoś tak i... Jeszcze trzeba na tym widzowie podpracować. Lekko trzeba delikatnie popracować. Ale... Ale już jest blisko. Nie no, żartuję. <laughs> Ja się raczej tego nigdy nie nauczę. Za, za wysokie progi jak na moje nogi, czy, czy jakoś tak. Nie da rady, niestety. Yy, zmienię nick na żul mieścio jeden? Mogę zmienić na żul kropka p l H D T V, coś takiego. Nie wiem, żul T V to żul miecio T V by pasowało, bo zazwyczaj jak są jakieś patologiczne kanały na YouTubie, to one mają w nicku na końcówce T V. Yy, ja raz myślałem, że Wersow spotkałem i nadal myślę, czy może to była ona. Nie wiem, a co, yy, kochasz Wersow, czy nie? Bo ja na przykład mam plakat z Natsu, bo to jest moja idolka. Kiedyś zawsze chciałbym być jak Natsu, w sensie, no, wiecie o co chodzi. Codziennie rano jak się budzę, to sobie myślę, że właśnie myślę o niej przez sen i później <laughs> budzę się i myślę, że chciałbym być jak ona. Co ja zrobiłem? <laughs> To się robi z Zoomu. Masz? Ja umiem trochę jakieś... Okej, czekaj, mam jakiegoś Zooma. Czekaj, to trzeba odłożyć tutaj, to też sobie odłożę tutaj. Dobra. Więc mówisz, że to trzeba zrobić tak, że tutaj trzeba idealnie na krawędź najechać. Tylko że mi to lata trochę, okej? Trzy kratki zrobiłem, widzowie, jest progres, jest progres. W porównaniu do tego, co było na początku, idzie mi naprawdę nieźle. Mam wrażenie, że troluję totalnie tą grę, ale cóż, ile mam lat? Za dużo, za dużo mam lat, niestety. Dużo za dużo. Dlatego celuję w Natsu, a nie Wersow. Na następnym... Okej, emeraldy nam zabrali. No, coś takiego. <laughs> dwadzieścia jeden, coś pomiędzy w sumie. Yy, kurde, miałem coś mówić, ale, ale, ale zapomniałem. Aha, że na następnym Fame M M A będę bił się z Marcinem Dubielem o Natsu. To jest mój, mój plan taki, wiecie. Moje wyzwanie życiowe.
Ej, szczerze? Szczerze to... To nie wiem z kim, do kogo powinienem iść. Tutaj biegną jacyś różowi. A ci różowi biegną do kogo? Jak złoci tylko żyją. I chyba my. My jesteśmy żółci. O kurde, on ma cztery H P. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Okej. No nie, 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 jeden spa... zero H P miał przecież! Dlaczego on nie umarł? Tylko on mnie zabił. Mały Godbridge. <laughs> Wow, ale fajnie, no dzięki waszej pomocy. Samemu bym go w życiu nie zrobił. No. Więc dzięki, dzięki za rady. How to make... Nie wiem, jak zrobić Godbridge, how to make bridge, God bridge? <laughs> Coś takiego? Jezu. Dobra. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu nie możemy... Musimy się w ogóle w grupę zebrać, bo jeżeli będziemy tak biegać sami, to raczej nas dojadą. Jedno złoto, jedno złoto. Dobra, jest. Bierzemy sobie to, to. Jednego firebola więcej nie potrzeba. Yy, Fenek versus Marcin Dubiel, Fenek win, bo Dubiel to taki mały. No dokładnie, przy mnie to wiesz. Przy mnie to wiadomo, że jest mały. <laughs> Nie no, śmieszkuję. Ogólnie. Ale zawsze jak oglądałem te, te takie filmiki jakieś u, no nie wiem, od Wersow czy coś, to ona zazwyczaj była w towarzystwie kobiet i wydawało mi się, że ona jest duża. No, ale później jak zobaczyłem jakieś takie, jak ktoś z Irli nagrywa, no to się okazało, że ona w sumie taka malutka jest. W porównaniu jeszcze do Lexi, bo wiecie, jak stoicie przed kamerą, to tego nie widać. No, ale jednak jak tak sobie popatrzycie, no to jednak jest jakaś różnica. Poza tym z Marcinem Dubielem bym się w życiu nie bił, bo to nie ta waga, nie ta kategoria wagowa. Za ciężki jestem. Ile masz w pasie? <laughs> Skąd mam wiedzieć, ile mam w pasie? Nie mam totalnie pojęcia, stary. Ej, tam się buduje ten! A, już się wystrzelił. Myśla-, myślałem, że to jest moment, w którym będę mógł zabłysnąć, ale okazało się, że jednak jeszcze ten moment przyjdzie. Przed nami jest. Okej, Fenek zastępca Natsu. No, a w ogóle ten. Fajnie by było kiedyś pójść na Fame M M A, tylko problem jest taki, że mam opsa i... A, mamy opsa, źle przeczytałem. Ja w ogóle czytać nie umiem, widzowie, jak, jak widzicie. Myli mi się ciągle, więc delikatna lipa. Z dwa, Z W, spoko, spoko. Lubię zastępca grubego, co? Co ty do mnie gadasz? Że o, ja gruby? W życiu. Jakbyś mnie zobaczył w życiu, to byś się przestraszył, nie? <laughs> Nie no. Tak strasznie chyba nie wyglądam. Może by ci się przykro po prostu zrobiło.
Że ktoś tak wygląda. Nie no, dobra, gdzie jest, gdzie są ci różowi? Musimy ich dojechać. Okej, przede mną są. <laughs> Akurat ich szukałem. Dubie zastępca grubego. O co chodzi? Jakiego grubego? Patrzcie to. Pyk. Pyk. Okej, on w ogóle... Co on robi? <laughs> Dobra, padł na ostatniego hita. Idealnie wpadliśmy mu na łeb. W ogóle sześć złotych jabłek mamy. Ale się powodzi. Od razu sobie dwa zjedzmy. Kto Boga temu zabroni. Dokupmy sobie... Nie wywaliło mnie. Wywaliło mnie? Wywaliło mnie? Nie. Ale lagi są lekkie. Sorry, widzowie. Sorry za lagi. Mam nadzieję, że mi wybaczy-, wybaczycie. Ja chciałem dobrze. Głupio by było, jakbym gdzieś tutaj sobie spadł. No nie! Nie, nie, na hita go mam. Okej, już myślałem, że mnie zabije, ale to by była lipa. Dawaj maskę Dubiela i każdy się wystraszy. Ostatnio ziomek z klasy mi pokazywał, że zrobili Halloween i jeden ich kolega się przebrał za papieża. <laughs> To dopiero jest przebranie. Okej, został jeden, jakiś hop. Dobra, S to będzie łatwa wygrana, coś czuję. Podlepszę nam... Aha, nie mogę podlepszyć zbrojki, bo nie mam diaksów. Niedobrze. Dobra, gdzie może być ten złoty? Gdzie on może się chować? Myślicie, że doskoczę tam, czy nie? Na spokojnie doskoczę, co nie? Pyk. Pyk, okej, udało się. Ale chodzi mi o Dobiela, że on jest zastępcą grubego. Kto to gruby? Ja się... Ja nie wiem. Jak dajesz na ty moda, to na D C dajesz, czy jak? Nie daję na Discordzie, bo na Discordzie nie ma takiej funkcji jak moderator chyba. A jak jest, to ja nie używam, ja nie wiem, co to jest Discord. Ja jestem obcy w tą technologię. Ja tam najchętniej to bym wcale nie używał tego Discorda, ale wiem, że jak komuś dam moderatora, to on może rozwalić serwer, więc wolę nikomu nie dawać na razie na Discordzie żadnych moderatorów. Bo... Co tu, co to za strzały tutaj są? Okej. Okej, okej, okej. Okej, problemy są, problemy są, widzowie. On miał w ogóle... Diaks... No. Diaksową zbroję ma, chłop. Trzeba ostrożnie być. Ale tak, jeden chłop się przebrał za papieża, drugi za, za ciuchcie. Więc to w ogóle było, było złote przebrania. Dobra, ja w ogóle chyba powinienem mieć broń łóżka. Patrzcie na to, patrzcie na to. Śmiesznie, jakby mi się udało którymś fireballem dotrafić. No nie! A blisko było, w ogóle fireballem się skończyły. Niedobrze jest, niedobrze. Czuję, że on zaraz niewidkę kupi za emeraldy i będziemy mieli lipę. Niedobrze jest, niedobrze, widzowie.
Są problemy. Po pierwsze, nie mamy już fireballi. Po drugie, chłop ma diaksową zbroję. Musimy to jakoś, nie wiem, jakoś sprytnie najlepiej rozegrać, tylko że nie mam pojęcia, jak to sprytnie rozegrać. Możemy kupić haste'a. Gener- generator kupiłem! Co ja, co ja zrobiłem? Aha, ochronę trójkę. To ja już nie wiem, czy ja dobrze kupiłem, czy nie. Gruby to nywym, kto tymczasem jak to... Ja stary nie czaję, co ty piszesz na tym czacie. <laughs> Ja się gubię. Ale to, to może dlatego, że jest późna godzina już. I dlatego. Ja bym dał bana takiemu jednemu, który ma rangę przyjaciel serwera. Nie, no jemu nie możesz, to jest mój ziomeczek z ławeczki. Okej. Okej, spadł samemu. <laughs> O nie, G G. <laughs> Nie pisz tak, bo możesz zostać ukarany.